Cześć! Dzisiaj sobie nagramy. Y, będę drapać y, otóż tą piękną zdrapkę. Y, czekajcie. No jakąś z hajsem. No i co? Otwieramy. Jedną już ogólnie otworzyłem i nie miałem w niej nic. Więc teraz sobie otworzę tą. Zdrapię, bo to zdrapka. Kurde, krzywo to. No. Teraz sobie zdrapiemy liczby, które są... Y... A nie, to są liczby. Y... Które wygrywają. I za nie się dostaje hajs, hajs, jak się pójdzie je wymienić. Dobra, to jest trzydzieści, dwadzieścia sześć, dwa i jeden. No, przejdę do biurka, bo y, będzie lepiej. Dobra, będę ogólnie teraz drapać resztę tej oto zdrapki. Dobra, drapię. Kurde. Zawsze widzowie jest tak blisko. Yy, wiecie, liczby, co nie? Na przykład o jeden ja mam tak, że zawsze mam blisko liczby o jeden. Czekajcie, do, dodrapię i wam pokażę. Mm. W pierwszej nic nie mam, a oto są takie liczby. Dobra. Teraz drapię kolejną linię, ostatnią. Mam nadzieję, że wszystko wydrapię. Tue, tue, barima, tue, tue. Tue, tue, barima, tue, tue. Albo frama, takała, kała, tue, tue. Albo frama, takała, kała, tue, tue. Barima, tue, tue. Kocham tą w ogóle piosenkę Barima, tue, tue. To jest moja druga, trzecia ulubiona piosenka po Flamingos i Czarniara. Dobra.
Yy. Kurde, nie trafiłem nic. Już wam pokazuję. Nie trafiłem nic. Z tych tutaj u góry. Nie trafiłem nic. Więc no, to było na tyle i no co, żegnam się z wami. Pa!